Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Nie tyle w unboxingu, a bardziej prezentacji statuetki Nathana Drake'a z Uncharted 4. Figurka została wydana przez firmę Gaya Entertainment. Jej cena waha się od 100 do nawet 200 zł, zależnie od sprzedawcy. Statuetkę dostajemy w dwóch częściach. Podstawce w postaci skałki z roślinnością oraz samego Nathana. Po złożeniu figurka ma około 30 cm wysokości. Pomimo tego, że Nathan wręcz wyskakuje ze skałki, całość jest stabilna. Jak na figurkę w tym przedziale cenowym, jest to świetne rozszerzenie kolekcji. Nie najgorsze malowanie, dynamiczna poza oraz nasz ulubiony Nathan towarzyszący nam od czasów PlayStation 3. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na naszym kanale. Cześć, trzymajcie się, moi drodzy widzowie.